Waldemar Gilas przekazał obserwatorom smutne wiadomości. Uczestnik jubileuszowej edycji Rolnik szuka żony zdecydował się na osobiste wyznanie na Instagramie. Poruszające słowa Waldemara z Rolnik szuka żony, Waldemar Gilas był uczestnikiem dziesięciu edycji show T V P Rolnik szuka żony. Jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku widzowie mogli poznać go bliżej. Mężczyzna dzięki programowi poznał Dorotę, z którą dziś jest w związku. Kilka miesięcy temu zakochani przywitali na świecie pierwsze wspólne dziecko. Mała Dominika urodziła się jesienią ubiegłego roku. Waldi był jednym z najbardziej charyzmatycznych bohaterów jubileuszowego sezonu. Rolnik, który z zaangażowaniem opowiadał o pasji, którą od lat jest kinematografia i chętnie prezentował domową kolekcję filmów, nawet po zakończeniu realizacji programu pozostaje w stałym kontakcie z fanami. Na Instagramie regularnie dzieli się relacjami z codzienności i swoimi przemyśleniami. Ostatnio na instagramowym stories zamieścił osobisty wpis. trzeciego lipca uczcił pamięć zmarłych Diogo Joty i Michaela Madsena. Waldemar Gilas przekazał smutne wieści na Instagramie. Popularny rolnik przekazał fanom, którym być może umknęły prasowe komunikaty o tragicznej śmierci piłkarza i cenionego aktora, smutne wiadomości.